Trzy najlepsze walki z Ninjago. Na miejscu trzecim ląduje Zane kontra Pan E. To, co czyni tą walkę unikatową, to to, że odbywa się ona praktycznie bez użycia mocy, a główną rolę grają tu ciosy wręcz, co naprawdę sprawia, że starcie to aż miło się ogląda. Poza tym, kurde, Pan E to inny poziom aury. Miejsce drugie Mistrz Wu kontra Kryształowy Władca. Uwielbiam tą walkę, ponieważ naprawdę pokazuje, do czego zdolny jest sensei, który zazwyczaj szkoli, a nie walczy. Poza tym efekty tutaj to po prostu bajka. No i pierwsze miejsce Noct kontra dosłownie kurka wszyscy. Zresztą zobaczcie to z muzyką.
A dirección.
Se te moja la tarea.